Cześć wszystkim, z tej strony Geralt. Mam nadzieję, że niedziela mija wam dobrze. U mnie za oknem pochmurno. Ale ja nie o tym. Mam dla was krótki komunikat. Otóż przez jakiś czas ja sam będę się zajmował kanałem. Z tego powodu, że Ciri znika na jakiś czas z internetu i w ogóle z YouTube'a, z Messengera i Face'a. Z powodu tego, jak została potraktowana przez kilka osób. Między innymi przez swojego byłego chłopaka, z którym była kilka dni. Ja od samego początku wiedziałem, że ten gościu nie jest dobrym materiałem na chłopaka. Od samego początku wiedziałem, że ten związek Ciri nie potrwa długo. Nie dość, że okazał się totalnym chamem, to jeszcze podle potraktował Ciri. Nie tylko z powodu tego, że ją zostawił, ale też dlatego, że zwyzywał ją od najgorszych. Możecie się domyślać jak. No ale też Ciri miała przysłowiową kosę z jednym TikTokerem. Poszło tam o jakieś wystąpienie na live'ie, jeśli dobrze pamiętam. No i on też zachował się wobec niej jak totalny cham i prostak. Ciri bardzo to przeżywa. Nie spała przez całą noc. Teraz też chodzi smutna, przypita. Ja też zresztą, ale nie będę mówił o swoich problemach. To tak mówię, żebyście wiedzieli, że póki co Ciri będzie niedostępna i na YouTube, i na Fejsie, w tym także na Messengerze. Bardzo współczuję Ciri. W sumie nikt nie zasługuje na takie traktowanie. Niestety żyjemy w takich czasach, w których dobre uczynki i dobre serce zawsze obracają się w niwecz. A ci, którzy mają dobre serce, są prześladowani. W szczególności ja. Ale nie będę o tym mówił, bo nie mam na to w ogóle ochoty. To tyle ode mnie. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Oczywiście wiecie, o co mi chodzi. Jakbyście chcieli, to napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Możecie też przekazać jakieś pozdrowienia dla Ciri. Myślę, że bardzo to doceni. Życzę wam też bardzo udanej niedzieli. No i czekajcie na kolejne materiały, które pojawią się na kanale już wkrótce. Bywajcie.